Jo człowieki, z tej strony Bury i witam w kolejnym odcinku z gry Gothic 2 Noc Kruka z modyfikacją The Returning. I czemu nie ma muzyki? Powinna być. Dziwne, zaraz może się pojawi. Mianowicie jesteśmy już na poziomie normalnym, tak jak powiedziałem wam w tym filmie. To jest moja postać. 34 siły, 27 zręczności, 85 punktów trafień, bo tyle miałem na start na tym łatwym poziomie. 21% walki bronią dwuręczną, jak widzicie. Zaraz poziom 7.
Ale Beliar nie znosił widoku światła i niszczył wszystko, co Innos stworzył.
Lag na start, o, muzyka się włączyła pięknie. I idziemy zrobić quest dla obozu na bagnie, mianowicie dostarczyć paczkę Lariusowi. Tym razem spokojnie, wszystko mam pod kontrolą, będziemy wykonywać quest, będziemy cisnąć. Nie zrobiłem tutaj...
Stóp! Do góry!
Nie można wierzyć we wszystko, co się
Jestem.
Cokolwiek może.
słyszy.
Jestem u Bospera czeladnikiem,
Nie mogę zajmować się wszystkim i wszystkim.
bo stwierdziłem, że tak będzie fajniej. Co tam jeszcze chciałem wam powiedzieć? Nie zrobiłem wszystkich questów, na przykład nie jestem jeszcze zabójcą. Nie zdobyłem tych wszystkich listów dla Galahada, ja to jeszcze zrobię po odcinku, ale teraz chciałem zrobić kilka rzeczy właśnie, a to jeszcze tego nie było na poprzednim let's playu, więc trzeba to zrobić teraz. Błagam, nie, nie, o, flak tylko, no.
Czego chcesz?
Kim jest?
Jestem chociaż w tym momencie może trudno.
A więc ty.
Ja dopóki.
Mam coś dla ciebie. Coś jeszcze? Guru Oron poprosił mnie, żebym przekazał ci tę paczkę. Oron mówisz, paczkę mówisz? Dobrze, dawaj ją tu. Wreszcie tak długo na to czekałem, doskonale, oto sakwa, przekaż ją mu i nie waż się jej nawet otwierać. Rozumiesz, jeśli ją otworzysz, dowiesz się o tym. Dowiem się o tym. No co jest, halo? Lag czy gra się wysypała już tym razem? No tym razem gra. Co chodzi, kuźwa, od początku jakoś tak... A ona tak chciała się wysypać dzisiaj, zauważyliście? Co się dzieje? Ja się pytam, co się dzieje? Człowiek sobie próbuje nagrać gierkę i dupa, bo się wszystko wysypuje. Mam nadzieję, że w ogóle mnie słychać, bo cicho mówię, będę musiał głośniej, bo wstyd, patologia. Jakoś tak jestem nieprzygotowany dzisiaj do nagrywania, tak jakoś się nie stawiłem psychicznie. Jak teraz odpaliłem, miałem się w ogóle na siłownię, odpaliłem nagrywanie, wstyd.
Teraz każdy już o tym wie.
Prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo i dziękuję bardzo.
Doprawdy? To interesujące.
Ale przynajmniej udało się zrobić tego questa. Ja bym chciał chętnie zajrzeć, co tam w tej paczce jest, bo mnie to bardzo interesuje. Nie zabiłem jeszcze bandytów, nie byłem u Dextera, bo stwierdziłem, że chciałbym wykonać ten quest z Gregiem, tylko została mi tylko jedna skrzynka, znaczy ten X, mianowicie ten X na tej wyspie, gdzie jest ten specjalny topielec, co ma nazwę własną.
Ale Beliar nie znosił widoku światła i niszczył wszystko.
Na niego mamy zamiar kupić dwa zwoje małej burzy ognistej, bo tylko dwa mogę rzucić pod rząd.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Ktoś musi pracować.
I mieć nadzieję, że się uda go rozwalić wtedy, nie?
Nie tak jak mówisz.
Będziemy mogli wziąć ostatni skarb do Grega, wykonamy questik i wszyscy będą zadowoleni.
A.
No, w dupie cię mam, typie, no.
Tylko Innos wie, co jest dobre, a co złe.
Co tam jeszcze? I taki jest dzisiaj plan, właśnie zrobić te dwie rzeczy.
Mnie to już nic nie. Powinien być mądrzejszy.
A reszta to już będzie zrządzenie losu. Przed chwilą to wysłaliśmy, spoko, spoko, mam coś dla ciebie. Okej, robimy. Będę zapisywał na jednym, bo jest dużo szybciej, klikam i escape i dwa razy ten i zobaczmy, co tu jest. Ile tu jest po pierwsze? To to? Skórzany mieszek.
Ktoś musi pracować.
1000 sztuk złota, no. Nic specjalnego. 1000 to jak na początku ustawiłem łatwy poziom rozgrywki w ogóle, słuchajcie. Bo na początku myślałem, że na łatwym nagrywać w ogóle było już zbyt easy. To dostałem 1000 na start. I było śmiesznie, chyba 100 zdrowia na start, więc w ogóle było fajnie.
Nie chcę wiedzieć.
Teraz jest, widzicie.
A człowiek nie wie, komu wierzyć.
Teraz jest tak akurat. Czy ja zjadłem rdest polny? Tak.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Dobrze, że nie szczaw królewski, bo byłby wstyd.
Innos oświeca wszystkich tych, którzy widzą jego mądrość.
No i mówię wam, no trochę mi szkoda, że na tym rzeźniku nie dawałem rady.
Nie wiem już, w co wierzyć.
To jest słabe, ale no wiecie, jak to wyglądało. No nie, już po prostu też miałem dość. Słuchajcie, to były takie momenty, że do odcinka to się zbierałem 2 godziny, bo...
Tego nie dostał.
Czekajcie, pogadajmy z Torbenem, że Molwricha przynieśliśmy. A nie, jeszcze nie przynieśliśmy, no tak.
Naprawdę?
Chciałem to zrobić, ale nie zrobiłem, bo jednak bandyci byli dość silni nadal.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Jak wygląda exp? Niektóre potwory dają mniej expa niż w podstawowej wersji Gothica drugiego, niektóre więcej.
Adanos cieszył się ze wszystkiego, co wówczas powstało, a swą miłością darzył jednakowo wszystkie.
Ludzie na pewno dają więcej, bo bandyta daje 225 expa około. Więc jest przyjemny expik, nie? Na bandytach. Daję sobie rady z takimi potworami, z którymi powinienem sobie dawać radę. Z tymi, którymi nie powinienem, sobie nie daję.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Jestem Zu. Może potrzeba.
Nie wierzę w to.
Pohandlujmy.
Pokaż. Właśnie otrzymałem nową do...
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Co mnie interesuje to w sumie, typie.
I pracuję niemal przez cały dzień.
Jedna, druga, pięknie.
To opowiada.
Masz coś jeszcze interesującego. Znalazłem cenny posążek Innosa.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Czy mogę Daronowi go oddać?
Teraz każdy już o tym wie.
Słyszałam co innego.
Chyba nie. Mogę go sprzedać może, bo znalazłem go, wiecie, wykonując ten quest dla Grega.
Niczego jej już nie powiem.
Jak widzicie, cenny posążek Innosa.
Zawsze to powtarzałam.
Halo, halo, halo. Czemu ja mam tyle?
Mogę zajmować się wszystkim i wszystkim.
Ja mam sporo złota w ogóle. Patrzcie, że mam tyle rzeczy do sprzedania.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkim.
W dupie cię mam, ty.
To nie... Skoro tak.
Jak ja go minąłem? A, on wcześniej zaczął atakować krwapicę, to go minąłem. Tutaj goblina sobie wybiłem z łuku. Słuchajcie, goblina zwykłego to mam z tego łuku na strzała. Z czarnym mam trochę większe problemy, ale nie jest źle. Bo ja mam ten łuk tego, wiecie, od Bospera co dostałem, bardzo fajny, 10 zręczności, 40. Mam tej zręczności niby też trochę więcej, ale na razie nie znalazłem żadnego łuku. Będę mierzył w kuszę, znalazłem sobie tą kuszę co ostatnio, zostawiłem sobie póki co, tylko patrzę na też siłę wymaga, ale że rozwijam siłę i zręczność, to nie jest problem. Robimy tak sobie, bo na razie idę potem kapelusz maga, bo mi się na razie zwyczajnie nie przyda, nie idę w te zdolności, ale go wezmę sobie, bo dawał tam trochę odporności na jakieś ataki, więc w sumie zawsze się przyda. Ile mam many? Mam pełną? Nie mam pełnej. O, włączyłem sobie też, słuchajcie, ograniczenie snu, bo mnie to bardziej niż robiło to klimat, to mnie to irytowało zwyczajnie, to było beznadziejne. Tak mnie to wkurzało, że nie mogę się kimnąć. Niby to utrudniało rzeczywiście rozgrywka, znaczy w sumie, no nie wiem czy utrudniało, denerwowało, tak? To nie było jakieś wyjątkowe utrudnienie, to było tak wkurwiające. Się może łuk, z łuku nie mam na strzała ścierwojada niestety. Zostaje mu dosłownie ociupinkę zdrowia, o tyle właśnie. Właśnie level nabiłem, fajnie. I ktoś mi napisał, że jak zostanę u Bospera tym tak zwanym czeladnikiem, to nie muszę zabijać potworów 200. Muszę zabić 200 potworów, nie muszę zabijać czarnego trolla natomiast. I przecież tak już było w poprzednim let's playu, bo w tym takim pierwszym let's playu, co zacząłem tego rzeźnika przed formatem komputera, to dołączyłem przecież do myśliwych, właśnie zabijając 200 potworów. No z topielcami nie daję sobie rady póki co niestety. Musiałbym pewnie rozwinąć przynajmniej na wojownika umiejętność walki, to było mi wygodniej. Krwawica, krwawica, wiecie, jest problem z tymi gównami. Jak będę miał na strzała z łuku, to będzie, albo z kuszy, to będzie dużo przyjemniej. Jaki mam plan na tego wielkiego topielca, na tym, znaczy tego bossa topielców? Mianowicie podejdziemy, walniemy mu burzę ognistą, skoczymy do wody, odpłyniemy i drugi raz go pierdzielniemy na drugim brzegu. Mam nadzieję, że to się uda. Chyba że już stąd mam zasięg, ale to by było nieracjonalne i jest nieracjonalne, nie mam zasięgu, dobra.
Zgodnie z muzyką, mamy ten miejski vibe z peją. Mów mi dany Trejo, te wersy mi się kleją. Mamy ten super klej, te wersy mi się kleją. Gry bogów. Ile dostaniesz? Płoniesz? Ale ty mało płoniesz, halo. Aha, no tak. Prawie doskonale to wyszło. Obawiam się, że to nie wystarczy na niego. Będzie lipa. Ale spróbujemy. Zobaczymy, ile hapsów zostanie mu. Po dwóch burzach ognistych. Kurna, ja nie mam szans uciec? Chcesz mi tak powiedzieć, gro? To byłoby bardzo nieprzyjemne. Bardzo nieprzyjemne, rzekłbym nawet. Nie wiem, czy topielce przypadkiem w wodzie nie potrafią atakować. No tak. Dobrze to idzie, trzeba przyznać. On mnie szybciej zauważy, niż ja mogę go czarem zaznaczyć, co jest bardzo nieprzyjemną sytuacją, rzekłbym. Może trochę inny punkt lądowania desantu wybierzmy. Obawiam się, że jako topielec może on pływać trochę szybciej ode mnie. Ciut! Kuźwa, no ja mam szans z tym gównem. O co chodzi? Jak to zabić? Tej. O, zobaczmy, ile zadajemy mu oprócz tego obrażeń z miecza. Znaczy z tego, co mam na plecach. Sierp, czy jakkolwiek można to nazwać, kosa. To jest chyba kosza postawiona, kosa na sztorc postawiona. No nieźle. Bardzo dobrze. To na razie go chyba odpuścimy, dopóki nie zdobędę jakiegoś lepszego pancerza. A nie zdobędę żadnego lepszego póki co. To jak będziemy mieli trochę więcej zdrowia. Bo mam zamiar pakować zdrowie oczywiście najemnikiem.
Musi po prostu więcej
Też tak bardzo ten skarb by mi się przydał. Chodźmy na razie do obozu na bractwa i zobaczmy, co oni tam powiedzą ciekawego.
Tego jest więcej. Wierz mi.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Nie można na tym polegać.
To było wiadomo od dawna.
Nie można na tym polegać.
Mikstury many pod P. Dobra. To może się udać.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Zamrozimy go i wtedy go pierdolniemy tak porządnie z byka. Z tego co wiem, to Gothic chyba nie jest tak zaawansowany skryptowo, że jak rzucę go kulą, znaczy kulą mrozu tam zamrożeniem, to ta kula burza ognista go nie rozmrozi chyba.
Tego jest więcej.
Dobra, pod piątką mamy bryłę. To może się udać, dziewczyny i chłopaki. O tak! Muzyka z trójki. W sumie jedyne, co mi się naprawdę w trójce podobało. Bohaterski wyczyn. On chyba też poczuł się olśniony tym bohaterskim wyczynem. Słuchajcie, ludziska, jeśli z tych potworów są jakieś lepsze trofea, nie mogę go zdjąć, wyjąć na razie,
Ach, sam wierzę, coś znalazłem.
no to musicie mi wybaczyć, bo nie chce mi się czekać na później z tym, bo chciałbym później wykonać z Gregiem Dextera. Jak wykonamy z Gregiem Dextera, a nie święci nos ostatni, ja, to już nie można później mu oddać tych skarbów jego, nie? Wolę wykonać te skarby i nie mieć trofeum z jednego specjalnego przeciwnika. Jeśli nie ma trofeum specjalnych z tych specjalnych przeciwników, to tym lepiej, nie?
Ciągle to samo.
To nic nie straciłem, oprócz skóry topielcy i pazurów, co jest kuźwa z każdego topielca lotem, jak później umiemy to robić.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Dostałem punkt nauki, tak, mam 17. Śmieszna rzecz. Fajne, fajne. No muzyka, no nie wiem, czy ona była aż tak potrzebna z trójki muzykę brać. No niech będzie. Mogę trochę skrócić. No to chyba wszystkie. Z płaskowyżu wziąłem tam obok obozu bandytów i ten. To chyba to wszystkie. I jeszcze z jaskini wziąłem. No tak, to wszystkie są.
Hej! Przypomnij.
Dobra. Na małym jeziorze, na płapier są tam u podno.
A nie, dobra, już wiem gdzie jeszcze. Jeszcze jednej zapomniałem. Tam wiecie, tam na płaskowyżu, gdzie jest farma Bengara, przy tych wodospadach, tylko że tam jest kuźwa quite niebezpiecznie.
No i bryła i dwie burze ognia robią swoje, trzeba przyznać. Powiedzcie mi, czy dostawanie punktów nauki z bossa jest losowe, czy dostaje się zależy od trudności bossa od jednego do iluś tam tych punktów, bo dostałem dwa w tym wypadku. Czy za każdego jest dwa? Nie pamiętam, czy w komentarzu mi przypadkiem ktoś napisał, że od jednego do trzech jakoś tak. I czy to zależy od bossa, czy to jest losowe. I mógłbym na przykład jeszcze raz spróbować się z tym topielcem, żeby zdobyć te 3 punkty nauki. Bo teraz już nie będę tego robić, nie chcę mi się do tego wracać. Zapiszę grę zaraz zresztą nad tym save'ie, ale będę wiedział o kolejnych bossach, że powinienem pomyśleć w ten sposób i zrobić save'a i zabijać tak długo danego bossa, aż dostanę maksymalny punkt nauki. Tak jak to się robiło w Oblivionie, jak były te kamienie, jak się zamyka bramy i zrobiło się save'a zaraz przed podniesieniem tego kamienia. I tak długo wczytywało, aż znaleźliśmy kamień z bonusem, który nam odpowiadał. Kiedy zrobiłem sobie w Oblivionie, słuchajcie, 100% na odbicie i przeciwnicy jak mnie atakowali, to nic mi się nie działo, oni się bijąc mnie się sami zabijali, tyle odbijałem obrażeń, nie? To była dobra giera. Znaczy szybko się nudziło, bo okazywało się, że jesteście nieśmiertelni prócz magii, tak? Bo magia jest inaczej liczona w Oblivionie niż ataki zwykłe przeciwników, czyli na magię, jeśli chcieliśmy być, odbicie magiczne to był inny bonus niż odbicie zwyczajne. Albo raz sobie znalazłem zrobiłem sobie cały set na nauczniku pod kameleona i byłem niewidzialny. I strzelałem przeciwnika, on nagle, what the fuck, coś jest nie tak? I od razu sekunda później, a to pewnie wiatr. I tak w kółko, i cały czas ataki zaskoczenia. Kiedyś nagramy Elder Scrolls od Morrowinda do Skyrima, zobaczycie, to będą dobre filmy. Mam wszystkie trzy części na półce, znaczy wszystkie trzy części, na trzy części ostatnie na półce w sumie. Wiecie, bo chyba nie dam rady zagrać. Nigdy nie grałem w Arenę i Daggerfalla, więc raczej bym poległ za stare gry dla mnie. Chociaż powiem wam, że w Might and Magic 6 szóstkę się fajnie bawiłem, bo to też starożytna gra. Chociaż też się w pewnym momencie poddałem. W Might and Magic 6 bawiłem się lepiej niż w Might and Magic 10, bo kupiłem dziesiątkę, tą Legacy tak zwaną. I dostałem klucz do szóstki w bonusie. Tak, zainstalowałem tą szóstkę i tak, kurna, jak fajnie się bawiłem, nie, nie, nie. A w tą dziesiątkę tak jakoś, kurna, trochę pograłem, nie była jakaś super. Starsza optymalizacja jak na taką grę. Spadały FPS-y, kuźwa, w grze, gdzie chodzi się po kolejnych heksach, znaczy heksach, po kolejnych takich kwadratach, nie, polach, do przodu, do tyłu i tak dalej.
Grafika nie była jakaś super, ale klatki spadały tak czy inaczej. A i zbagowała mi się, słuchajcie, bo miałem zadanie, żeby gdzieś tam na gryfach polecieć. Po pierwszym takiej lokacji, jak przeszedłem całą fabułę na niej, to miałem się do kolejnej przelecieć, nie? Na gryfach tak zwanych. Się zbagowała gra, bo... Słucham? Nie teraz, potem. I ten. I gra chyba padła. Chyba na pewno. Dobra, wyłączam. I kiedy, słuchajcie, poszedłem do ziomka, który odpowiadał za stajnię tych gryfów, który miał mnie tam przenieść, tam gdzie powinienem być przeniesiony, to gra uznała, że mnie przeniosła, ale mnie nie przeniosło i nie mogłem już tam w ogóle wyjść z opuścić lokacji, nic, a nie miałem nic, save'a zrobiłem już niestety i spieprzyłem grę. No i niestety nie wszedłem dalej, ale kiedyś może nagram tę dziesiątkę, kurczę, może ona później jest fajna. Mam dużo gier przygotowanych na nagrywanie. Po Gothicu drugim teraz poleci Risen, jedynka, dwójka, trójka, będę chciał kupić trójkę. Prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. Ok, powróciliśmy do nagrywania, spokojnie. Mówię wam, robię tak i są save, nie? I jest to dużo szybciej niż ja szukam, zapisuję. I w sumie kiedyś mi się tak robiłem zawsze te save'y po kolei, jakbym do czegoś wracał. A tak naprawdę nie wracam do niczego w tej grze, jadę dalej, nie? Kiedyś niestety też się psuły save'y, ale teraz sobie przypomniałem, że najczęściej psuły mi się save'y, jak grałem na kodach za dzieciaka, czyli wiecie, najczęściej, chyba najbardziej psującym grę, save, grę, znaczy kodem. Kurwa, co jest z tym nosem? What the fuck? To jest ICH to jest Character Helper, wiecie, wybieracie poziom, który chcecie, umiejętności się u niego wszystkich uczycie, wybieracie nawet rozdział, który chcecie, żeby był. I to psuło save'y. Ten obrazek wczytywania save'ów robił się taki biały i nie było nic napisane, czy jesteście w New Worldzie, Old Worldzie, czy tym Jarkendarze, nie pamiętam jak on się nazywa. I jako tam wiecie, bo zobaczycie, że tutaj macie zapisany świat New World. New World to jest po prostu Khorinis. Old World to będzie kolonia, nie pamiętam jaki jest Argentar i tak dalej. I są też kopalnie i tak dalej, i tak dalej. Mają takie swoje przepiski. No to wszystko się psuło, nie było daty save'a, niestety takiego save'a już nie można było odzyskać. Znaczy czasami się wczytywał, czasami, to było losowe. Ale najczęściej jednak się psuł za dzieciaka. To i mam taki, od tego momentu mam taki wstęp, żeby robić kilka save'ów, bo tak naprawdę save'y w Gothicu, jeśli się nie koduje, to raczej są stabilnymi rzeczami. Tak jak zresztą w większości gier, nie? Wczytałem grę prawie. Znaczy nic nie straciłem, bo często robię save, ale nie ma sensu tracić czasu. Zobaczmy, czy ja mogę podejść bezpiecznie do tego ostatniego Xa. Byłoby bardzo przyjemnie moim zdaniem. Tam jest przyzwany zębacz. Rozumiem, że przyzwany zębacz też jest w tym modziku bossem. Ale z tym tu się nie mierzy, bo to jest na smoczy zębacz dalej, nie? Czyli potęga to wielka. Zresztą widzieliście potęgę smoczego zębacza, jak sobie ekspiłem w Mrocznym Lesie. Tutaj jeszcze tego nie robiłem, ale mam zamiar.
Wydaje mi się, że w tym modzie siła wiele zmienia akurat w ataku, wiecie? Że jak ma się więcej siły, to od razu to czuć. Że to nie tylko jest w krytach mocno wyczuwalne, ale od razu jak tylko... O Boże. Pozytywną sytuacją jest to, że dzik nie ma na strzałamy, tak jak na rzeźniku. Ale nadal jest bardzo, bardzo silny dla mnie. Ja bym chciał ten X. Czy mogę jakoś tam przekraść, kurna, między tymi potworami? On jest tam chyba dosłownie... Dziku, proszę cię, zostaw mnie. Zębacz? Nie, topielec. Strasznie dobrze, cholera. Czy ten krzyżyk jest? On tutaj gdzieś zawsze był. A, tutaj, świetnie, kuźwa. Najbardziej... A, zębacz, jednak zębacz. Zastanówmy się, zobaczmy jakie ja mam czary, czy mogę jakoś się pozbyć tego jednego topielca, który tak bardzo mi będzie przeszkadzał. Zostaw mnie, dziku, ja nie chcę z tobą, ja jestem pacyfistą. Dziku, dziku, proszę cię. Halo, chłopaki.
Znowu jedna z tych cholernych bestii. Jedna bestia mniej.
Nie pięknie. Ja sobie wezmę skórkę. W sumie jest zarobek. Expa nie ma, ale teraz większość potworów daje tyle expa, że za jednym potworem nie ma co płakać. Nie mam nic, czym mógłbym ubić niestety tego topielca. Z łuku niewiele topielcowi robię, powiem wam szczerze. Ten kamień wygląda bardzo zachęcająco do wykorzystania go w niecny sposób. Topielcu. Zaraz też zostaniesz zaniesiony, po prostu... Nie, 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 inaczej to zrobię. Nie mam zamiaru w niego strzelać nawet. Zabierzemy go do strażników świątynnych. Oni z jednym topielcem. Tyle mu życia zostało. A my chcemy skarb. Dla Grega. Chodź tu, suko. Założyłem, że słuchajcie, że jak się... Że jest coś dziwnego w tych save'ach. Mianowicie, jeśli zaczniemy strzelać... Teraz zacznę strzelać, tutaj, i zginę tutaj, i wczytam save'a wcześniejszego, to tutaj będzie strzała, chociaż to jest taki, wiesz, back to the past, nie?
Znowu jedno z tych przeklętych stworzeń.
No topielcu.
Jedna bestia mniej.
Kiedyś też będę tak walczyć, takim mieczem wręcz podejdę, jebnę, kurwa, koniec z tobą, śmieciu. Jak mnie ten nos nie przestanie swędzić, to sobie go odkroję, jak Michael Jackson, no proszę was.
Może na coś wczulony jestem, tylko na co?
Sądzę, że coś znalazłem.
Teraz to jeszcze nie jest takie fajne, jak wiecie, jesteście w Jarkendarze i znajdujecie te wszystkie skarby Grega. I patrzycie, a tam w końcu kamienna tabliczka i zastanawiacie się, co dostaniecie, czy to co chcecie teraz, czy może coś, co się nie przyda. I tak przeczytacie, bo możecie, nie? Jarkendar to jest jak w lokacja w Dragon Age, jak jest, słuchajcie, wieża magów, to tam, wiecie, jest ten taki moment, że jesteście w tej pustce i się zmieniacie w różne potwory, żeby przechodzić dalej, taki labirynt jest jakby. I oprócz tego, że ten labirynt jest dość nudną lokacją, to ja to strasznie lubię, bo tam są książeczki, które permanentnie zwiększają wam statystyki, wychodzicie z tej wieży koksami.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
Wszystko wam się zwiększa i to jest piękne.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Niektóre problemy same. Trzeba było mnie spytać wcześniej.
Balu Orunie, mam coś dla ciebie, stary.
On myśli, że to takie łatwe.
Już nie chce mi się o tym słuchać.
Hej, ty! Tak dalej być nie może.
Dostarczyłem paczkę przesyłkę Lariusowi, w zamian on prosił, żeby przekazać ci tę sumę. Wiedziałem, że mnie nie zawiedziesz, były
Trzymam się od tego z daleka.
Przecież nic nowego.
problemy, nic o czym warto by wspominać. Dobrze, wykazałeś się z najlepszej strony i udowodniłeś, że można ci ufać.
Tak dalej być nie może.
Powiem o tobie innym braciom.
I to jest prawda.
A jeśli masz zamiar dołączyć do nas, wielu z nich nie odmówi ci pomocy.
Wszystko jest możliwe.
Mówili, że mogę do was dołączyć. Teraz, od kiedy nam pomogłeś, okazałeś lojalność wobec
Powinien był wiedzieć lepiej.
Jakbym nie miał wystarczająco dużo problemów.
bractwa, masz prawo o to prosić. Zatem przyjmij mnie w szeregi nowicjuszy bractwa.
Naprawdę sądzisz?
Trzeba po prostu słuchać.
Dokładnie to samo powiedziałem.
Uff, mogę się zdecydować.
Nic się w tej sprawie nie zmieni.
Dziska.
Ciągle to samo.
Jest tutaj kilka osób, które komentują te tym razem filmy.
Już nie chce mi się o tym słuchać.
Jakby było mało problemów. To przecież nic nowego.
Non-stop. Napiszcie mi, słuchajcie, czy powinienem dołączyć do tego bractwa, czy do najemników.
Krążą ostatnio różne.
To wasza decyzja, mi tam szczerze bez różnicy, bo grunt, żeby walczyć kuszą i mieczem dwuręcznym. Kuszy jak nie u nich, to się nauczy gdziekolwiek, a broń dwuręczna to bardzo pasuje zresztą do ich stylu, nie? Więc kończę tutaj ten odcinek, słuchajcie, bo tutaj Madre dzwoni, ponieważ mam jakieś ważne sprawy. Życzę wam miłego dnia i do usłyszenia. Eldo Presidento. PCO.